Włochy słyną ze wspaniałych kościołów, które przyciągają wzrok bądź to ogromem, bądź to bogactwem zewnętrznej dekoracji, bądź to świetnością wewnętrznego wystroju. Wiele wśród nich to kościoły biskupie, a spośród nich niewątpliwie jedną z najsłynniejszych i najświetniejszych jest katedra, która znajduje się w toskańskim mieście Siena. Włochy słyną ze wspaniałych kościołów, zachwycających ogromem, dekoracją czy wyposażeniem. Wiele z nich to świątynie biskupie, a wśród nich jedną z najsłynniejszych jest katedra w toskańskim mieście Siena. Kopuła i wyniosła campanila, czyli dzwonnica sieneńskiego Duomo, stanowią obok wieży Palazzo Pubblico, sieneńskiego ratusza, główną dominantę w panoramie tego świetnego średniowiecznego miasta. Obecną budowlę rozpoczęto wznosić najpóźniej około roku tysiąc dwieście piętnastego, choć poprzedziły ją budowle starsze, do dziś jednak jeszcze niezbadane. Wznoszono ją na planie krzyża łacińskiego, początkowo w stylu romańskim, ciągle dobrze czytelnym we wnętrzu nawy głównej. Od około połowy trzynastego stulecia kontynuowano budowę świątyni w nowym już stylu importowanym z Francji gotyku. Dzięki zastosowaniu nowych form nazwano ją nawet najbardziej gotycką katedrą Italii. Powstała budowla okazała o długości niemal dziewięćdziesięciu metrów. Jednak już w tysiąc trzysta trzydziestym dziewiątym roku dumni Sieneńczycy, chcąc konkurować z Florencją, która od końca trzynastego wieku budowała swoją nową okazałą Duomo, rozpoczęli pracę przy rozbudowie niedawno ukończonej katedry. Zaplanowali budowlę gigantyczną, rozmiarami zbliżoną do największej świątyni ówczesnego chrześcijaństwa, Bazyliki Świętego Piotra na Watykanie w Rzymie. Dotychczasowa katedra, zwana Duomo Vecchio, miała stać się nawą poprzeczną, transeptem nowej świątyni biskupiej, zwanej Duomo Nuovo. Do połowy czternastego wieku wzniesiono wschodnią ścianę korpusu nawowego nowej budowli wraz z arkadami międzynawowymi oraz częściowo nową fasadę. Pracę przerwał kataklizm Czarnej Śmierci, epidemii dżumy, która zabrała dużą część ludności Sieny i załamała prosperity miasta słynącego dotąd jako główne centrum finansowe Europy. Zastopowanej ostatecznie w tysiąc trzysta pięćdziesiątym siódmym roku budowy nigdy już nie wznowiono. Do dziś nieukończona struktura nowego korpusu nawowego przytłacza rozmiarami, świadcząc zarazem o potędze średniowiecznej Sieny, jak i o pysze jej ambitnych, zamożnych mieszkańców. Pozostawiona w surowej cegle fasada służy dziś jako taras widokowy dla turystów odwiedzających miasto, zaś ujęta nowymi murami jedyna ukończona nawa boczna skrywa skarby Muzeum Katedralnego, zwanego Muzeum dell'Opera del Duomo Metropolitano.
Nie w pełni udało się ukończyć średniowiecznym mieszkańcom Sieny także fasadę Duomo Vecchio. Wznoszono ją od połowy trzynastego wieku według projektu członka słynnego rodu rzeźbiarzy i budowniczych Giovanniego Pisano. Pisano przed przystąpieniem do projektowania i budowy zapewne odwiedził Francję i najpewniej był na placu budowy katedry w Reims w Szampanii. Podpatrzone tam rozwiązania częściowo wykorzystał w Sienie. Jak w Reims i w większości klasycznych katedr gotyckich Francji, na przykład w Paryżu i Amiens, fasada sieneńskiej budowli ma trzy portale w dolnej kondygnacji, zaś w drugiej kondygnacji mocno zaznacza ją oś środkową okrągłe okno oculos. Również nasycenie sieneńskiej fasady rzeźbą przypomina elewację szampańskiego pierwowzoru. Na tym jednak podobieństwa się kończą. Fasada budowli w Sienie nie zawiera elementów tak silnie kojarzących się z klasyczną gotycką katedrą francuską. Brak w niej dwóch wież, które jedynie markują ażurowe struktury na skrajach elewacji. Nie został wyróżniony rozmiarami portal środkowy, a oculus nie jest klasyczną katedralną rozetą, brak mu efektownego ażurowego rusztu wewnątrz, tak zwanego maswerku. Tak charakterystyczny dla fasad katedr francuskich ażurowy ganek z figurami, zwany zazwyczaj od typu figuralnej dekoracji Galerią Królów, został w sieneńskiej fasadzie rozbity na dwie części i potraktowany jako ozdobnik. Nadto rzeźba, częściowo autorstwa samego Giovanniego Pisano, dziś kopie zastępują oryginały przechowywane w Muzeum Katedralnym, znacznie słabiej niż na przykład w Reims podporządkowuje się podziałom i ramom architektonicznym. Zupełnie obce trzy potężne pola wieńczących osie fasady trójkątów, tak zwanych wimperg, niewątpliwie od samego początku przeznaczony na wielobarwną dekorację mozaikową, obecna wykonana została dopiero w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, również niestosowaną we francuskich pierwowzorach.
Francuskiej tradycji.
Współgra z nią wielobarwność okładziny marmurowej, która skrywa mury ceglane, a nie jak we Francji kamienne. W kolorystyce tej okładziny dominuje biel i czerń, właściwie bardzo ciemna zieleń. Ta dwubarwność jest oczywistym nawiązaniem do czarno-białego herbu Sieny i kolejnym widzialnym dowodem komunalnej dumy budowniczych katedry. Szczególnie efektownie prezentują się naprzemienne białe i czarne pasy marmuru okrywające filary wewnętrzne sieneńskiej katedry. W niej, w pełnych łukach arkad międzynawowych, wyraził się jeszcze romanizm pierwszego etapu budowy. W ostrołkowych sklepieniach krzyżowo-żebrowych nowy już styl gotycki. Swoistym dopełnieniem tej średniowiecznej symfonii form są elementy nowożytne, na przykład typowe dla renesansu iluzjonistyczne malowane kasetony wnętrza kopuły z końca piętnastego wieku oraz ruchliwość form wieńczącej ją barokowej latarni zaprojektowanej i wzniesionej w tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym roku przez słynnego rzymskiego twórcę pełnego baroku Gian Lorenza Berniniego.
Wnętrze świątyni jest zresztą prawdziwym skarbcem arcydzieł wielu wybitnych twórców sztuki, rzeźbiarzy, malarzy, mozaicystów czy odlewników i złotników, czynnych od późnego średniowiecza po późny barok i to tej miary jak wśród rzeźbiarzy Niccolo i Giovanni Pisano, Donatello, Ghiberti, Michał Anioł i Bernini, wśród malarzy zaś nieco mniej znani Pinturicchio i Vecchietta. Posadzkę nawy katedry w Sienie ułożono z wielobarwnych marmurów. pięćdziesiąt dwie kwatery różnego kształtu i rozmiarów, autorstwa ponad czterdziestu artystów, ukazują rozmaite motywy figuralne, między innymi o tematyce biblijnej czy alegorycznej. Wśród twórców tej dekoracji, ukazywanej dziś publiczności partiami okresowo, byli artyści znakomici, jak wybitny malarz wczesnego renesansu Pinturicchio, czynny na przełomie piętnastego i szesnastego wieku, czy lokalny, sieneński, ale wyborowy przedstawiciel manieryzmu Domenico Beccafumi, aktywny w drugiej połowie szesnastego stulecia. Najstarszym elementem wyposażenia katedry w Sienie jest słynna architektoniczno-rzeźbiarska ambona, włoska pulpito, wykonana w latach tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć do tysiąc dwieście sześćdziesiąt osiem przez Nicola Pisano oraz jego warsztat, w tym syna Giovanniego, należy do serii kamiennych ambon, które stały się specjalnością włoskich kościołów od czasu późnego antyku, szczególnie popularnych w dobie romanizmu i gotyku. Sieneńska pulpito Pisanich ma kształt ośmioboku. Jej kosz wspiera się na grupie smukłych kolumienek. Podstawę środkowej zdobią personifikacje cnót, natomiast cztery z ośmiu zewnętrznych podpór osadzono na grzbietach lwów. Parapety kosza ozdobiono reliefami o tematyce nowotestamentalnej, które połączono umieszczonymi w narożach figurami Madonny oraz świętych. W sieneńskiej ambonie spotkały się reminiscencje mocno zapatrzonego w antyk włoskiego romanizmu, na przykład reliefy nawiązują do płaskorzeźb z rzymskich sarkofagów, z nowymi elementami modnego francuskiego gotyku, w zastosowaniu motywu trójlistnego maswerku wypełniającego przestrzeń między kolumnami pod koszem. Barokową werwę, ekspresję i dynamikę reprezentują z kolei marmurowe figury dłuta Berniniego i jego uczniów, znajdujące się w kaplicy Chigich. Wirtuozeria wykonania posągu świętego Hieronima i świętego Mary, świętej Marii Magdaleny zdradza rękę samego Gian Lorenza. Twórcami pozostałych rzeźb byli jego najwybitniejsi uczniowie i współpracownicy Domenico Guidi i Ercole Ferrata. Najcenniejszym skarbem malarskiego wystroju sieneńskiej katedry jest zespół fresków zdobiących bibliotekę Fundacji Piccolomini, tak zwana Libreria Piccolomini, wzniesioną w latach dziewięćdziesiątych piętnastego wieku w narożniku utworzonym przez lewą nawę boczną i ramię transeptu. To prawdziwe arcydzieło, włoskie capolavoro malarstwa dojrzałego renesansu, stworzył w latach tysiąc pięćset dwa do tysiąc pięćset siedem zespół malarzy pod kierunkiem Pinturicchia, którego wspierał swym pędzlem nie kto inny jak młody Rafael.
Górne połacie ścian zajmuje dziesięć ukazanych w iluzjonistycznej arkadowej architekturze wielkoformatowych scen ilustrujących najważniejsze momenty życia słynnego włoskiego humanisty Sylwiusza Eneasza Piccolominiego, kulminujące w jego wyborze na papieża jako Piusa drugiego. Oprócz skrzących się intensywną kolorystyką scen figuralnych, namalowanych z narracyjną werwą i doskonałą obserwacją życia, między innymi pierwsze w dziejach malarstwa Zachodu przedstawienie burzy, na sławę dzieła Pinturicchia i jego warsztatu złożyła się dekoracja ornamentalna. Wypełnia ona głównie sklepienie, gdzie znajdują się jedne z pierwszych w sztuce renesansu tak zwanych grotesek. Te pełne wyobraźni skomplikowane struktury dekoracyjne, łączące swobodnie motywy roślinne i figuralne oraz architektoniczne innego pochodzenia, podpatrzone zostały w wystroju wnętrz słynnego rzymskiego domu Nerona z pierwszego wieku naszej ery. Na przełomie piętnastego i szesnastego wieku odkrywano je właśnie zasypane przez wieki warstwami ziemi i gruzu, sądząc, że są to naturalne groty, stąd nazwa dekoracji groteska. Notabene libreria miała pomieścić wspaniały uczony księgozbiór Sylwiusza Eneasza, co się jednak nie stało. Dziś prezentowane są tu bogate i niebanalne zbiory katedr- Biblioteki Katedralnej. Uzupełnianiem wystroju katedry w Sienie, kolejną jakby szkatułką arcydzieł malarstwa i rzeźby jest jej kościół chrzcielny, to jest baptysterium, pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Odmiennie od włoskiej tradycji, widocznej na przykład we Florencji i Pizie, nie jest ono osobną budowlą na planie centralnym, lecz aneksem dostawionym od wschodu do prezbiterium katedry. Jego wnętrze wielobarwnie ozdobił freskami Vecchietta, a w centrum umieszczona została wspaniała kamienno-metalowa struktura chrzcielnicy z lat dwudziestych piętnastego wieku. Projekt całości dostarczył Jacopo della Quercia, jeden z najsłynniejszych rzeźbiarzy włoskich czynnych w pierwszej połowie piętnastego wieku, artysta stojący na pograniczy późnego gotyku i wczesnego renesansu. Wykonał także kilka rzeźb pełnoplastycznych i reliefów z brązu zdobiących cembrowinę chrzcielnicy. Te ostatnie, ilustrujące żywot i męczeństwo świętego Jana Chrzciciela, wykonali także inni znakomici artyści, tak emblem, między innymi tak emblematyczni dla początków toskańskiego, głównie florenckiego renesansu, jak Donatello i Lorenzo Ghiberti. Dzieła te są prawdziwym popisem umiejętności budowania przestrzeni za pomocą wczesnorenesansowej perspektywy zbieżnej oraz wystudiowanej na modelach antycznych żywości narracji, patosu mimiki i gestów, a równocześnie dążenia do zrównoważonej kompozycji. Katedra w Sienie jest zatem wspaniałym pomnikiem romańsko-gotyckiej architektury Italii, a zarazem skarbnicą arcydzieł włoskiego pędzla i dłuta, od średniowiecza po barok. Jest prawdziwym capolavoro włoskiego geniuszu artystycznego.